Siemanko, witam wszystkich w kolejnym vlogu z rana. Powiem wam, że ładnie dzisiaj przymroziło. Dzisiaj wcześniej musiałem wstać, bo mam jeden kawałek, takie pole, które jest bardzo mokro. No i po prostu muszę tam wjechać, jak jest zamrożone, bo inaczej nie da rady. Dzisiaj jest środa, mamy minus osiem, jak widzieliście. Zaraz zobaczymy, jak papaj zagada. Mam nadzieję, że odpali bez problemu. Podgrzejemy tylko świecę. Jest. Wczoraj wylewałem troszeczkę do późna. I tylko tak pochowałem, nic nie czyściłem, a zresztą jeżeli chodzi o R S M, to on nie zamarza woda. Jakbym przepłukał, to by to wszystko mi pomarzło i by z tego była lipa dzisiaj. Kurde, jak tu ciemno, otworzymy drugą stronę. A R S M nie zamarza i powinno być dobrze. Pompa też leży nieumyta. Także myślę, że będzie ok. No i co, pokażę wam jeszcze, jak papaj zapali i nie będę przedłużał. Zobaczymy się już na polu. No maleńki, nie narobisz mi wstydu? Nie. Gaz. Podgrzejemy świecę. Podgrzewamy świecę. Zawsze tak staram się do minuty poczekać, aż te świece zaczną tam grzać. No ale dzisiaj nie ma czasu i palimy. Zobaczcie, jak ładnie odpalił. Minus siedem. No wiadomo, tutaj w garażu to trochę mniej. Taki oto traktorek udało mi się nabyć. To jest mój nowy nabytek. Mam go dopiero od stycznia. Wiecie, ile ma przejechane? Nie wiem, czy będzie widać. Nie widać, bo tutaj ciemno, ale ma przejechane dopiero siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt. siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem motogodzin. siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem motogodzin. Petarda, co? Tu mam drugiego. Ten to swoje przeżył. Dobra, kończymy. Zobaczymy się już na polu. Jestem już na polu.
Preparat rozlany ładnie. Zobaczcie, jak na tym polu te pszenżytko ładnie przezimowało. No zieloniutkie, ładniutkie. Super sprawa. No nie wiem, co się stało, że na tamtym polu tak słabo przezimowało. Tutaj super sprawa. Obyło się bez żadnej wtopy. Ładnie przymroziło. Ale pięknie słoneczko wschodzi. Ładnie przymroziło to i przejechałem bez żadnych problemów. Zobaczcie, traktor czyściutki. Nic nie ściemniam. Ogólnie wylałem na to pole czterysta litrów R S M-u. Tu pola, powierzchnia tego pola wynosi hektar dwadzieścia. Także kto tam bystry, to sobie może przeliczyć, jak dawkę daje. Średnio gdzieś wychodzi trzysta dziesięć litrów na hektar. Nie wiem, ile to będzie. O, tam widać sąsiad w oddali. Też nie śpi. Też nie śpi. Yy, o czym to ja mówiłem, bo zapomniałem. No co, nie będę chyba przedłużał, jadę, bo to kurde, trzeba jeszcze rozlewać, sporo hektarów jest do rozlania. A od jutra ma padać deszcz, także myślę, że się wstrzelę elegancko z tym azotem. Ładnie to wszystko wchłonie. No też właśnie tak myślę, że jak słońce rozpuści tutaj tą ziemię, to też pięknie to się wchłonie. <clears throat> Zobaczcie, jak na zakrętach widać, ile więcej wyleciało. Dobra, nie przedłużam. Jadę, bo szkoda czasu. Podsumowując ten odcinek, zobaczcie, że już mam prawie zakończone rozlewanie pierwszej dawki R S M-u. Jak za mną tutaj jest to pole z pszenicy. Kurde, to jest tu pole z pszenicą i z pszenżytem. Mam już tutaj ten R S M wylany. Kończę tą pierwszą dawkę, tak jak mówiłem. Yy, no i co? Udało się to wszystko rozlać. Zobaczcie, ziemia już puszcza. Mrozik, mrozik puszcza. Robi się takie błotko. No tak wyglądają te roślinki moje. Czy co, coś, coś z tego będzie? Nie wiem, chyba na trzy tygodnie zapominam o tym polu i, i zobaczę, co tutaj się będzie działo.
Przez te trzy tygodnie. Jedna rzecz jeszcze, jaka mi się nasuwa na myśl, to to, to że jutro popada, bo jutro ma ładnie popadać. Ten R S M-ik wchłonie. Dobrze, że przyjechał na czas. Dziękuję panu Rafałowi z firmy Karpol za dotrzymanie słowa, że jednak to przyjechało w ten wtorek. Dzisiaj mamy środę. R S M-ik już rozlany. Widzicie, trzydziestka też daje radę. No i co tu jeszcze opowiadać? Kończę tego vloga na dzisiaj. Tak wygląda tutaj te pole z tym pszenżytem. Tam w oddali gdzieś tam jest pszeniczka. No i tak to wyszło, no tak to wygląda. Po tym bronowaniu powiem wam szczerze, że bardzo to się poprawiło. Wybronowało się. Ta pleśń się wybronowała. No i coś tutaj się zaczyna dziać. Myślę, że ta wegetacja ruszy i że to wszystko będzie ok. I jeszcze tym ludziom, którzy mi tutaj doradzili, żeby to pobronować, podziękuję, że dobry plon mam, nie? Także dziękuję wszystkim za miłe komentarze, za podpowiedzi, jak to zrobić, jak to wyszło. I co, nie będę już przedłużał tych moich wypocin i tych wypowiedzi. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, wszystkiego dobrego. Pa, pa.